Dużo lepiej.
Call of War Crimes. Dobra, skarż się, skarż się.
Aha.
Do waszej...
Koleś, koleś.
Wróg się desantuje. Patrz.
O, długo nie pożył.
O kurna, on ma coś mocniejszego.
Kontakt!
Podniesiecie?
Te.
Nie wiem, jak się wchodzi na górę.
Ja, ja, ja podnoszę.
Bez obaw.
No to jeden za jeden, nie? Oko za oko. Ja powaliłem ich, a nie powalili ciebie.
Cele zlecenia zidentyfikowane. Możecie atakować.
Kurwa się wystraszyłem.
Jest, jest!
Jest, w drugim baraku.
Jeden leży.
Nie ma go.
Dobra. O kurde, chłopa mam na sobie. Nie ma kewa. Ja pierniczę.
Jest tutaj, na dole. Nami.
Witaj w Gułagu.
Pode mną.
Tutaj musisz walczyć o życie.
Kruchy, tu, tu, tu. Jeszcze ktoś jest.
Nie mają z kim walczyć.
Jaką
Czekaj, to, to ci mogę dać, patrz, wszystko ci to dam.
Uwaga! Sojusznik może już wrócić na front.
Coś chce snajperkę?
Nice. Do, do, dobra robota, panowie. Dobra robota.
Nie? Dobra, nie? Najlepsi z najlepszych. Polacy mistrzami Polski. Kupić coś szybko.
No jeszcze broń kupić.
Dobra panowie, ja mam trzy drony z bombą, nie? Jak, ja będę jak w Rainbow Sixie na dronach was prowadził. Kupić jeszcze jedną broń i dać temu. Kruchemu na przykład.
Czemu?
Oznaczam cel.
Tylko kruchy by musiał podejść i mi kasę rzucić.
Tam jest sklep.
Lecą. Dostał.
Strzelało coś.
Widzę wroga.
Rzuć kruchy kasę, to ci broń kupię.
Dron z bombą aktywny!
Chodź, kurwa.
Dawaj, Bartek. Zostało się.
Dron, dron leci.
Ja to ja lecę dronem.
Nie wiem, czy to nasz.
To nasz.
Okej. Tam kruchy ci broń opingowałem, weź sobie ją podnieść.
Gdzie on jest?
Dron z bombą aktywny!
Prawej klasą naszej.
Podnoszą się tutaj.
Widzicie ich?
Ostrożnie! Mamy zagrożenie w sektorze.
Okej.
Ja lecę kolejnym dronem.
Ja tak samo.
Tu jest jeden blisko.
Leży jeden.
Tutaj są za budynkiem.
Proszę o przelot zwiadowczy.
Powalony ten na blisko, co był.
Dobra, zabiłem tego na blisko.
Tutaj jest, uważaj, to to.
Dron z bombą aktywny!
Goni mnie.
Tutaj. Yy, kamizelki na pewno nie ma.
To.
Pięknie.
Nice, kurwa.
Tak to się robi, nie? Ale ja bym tak nie robił.
Oni muszą być wkurwieni, bo tu leciał kurwa dron za dronem, nie?
Cztery, cztery drony z bombą poleciały, nie?
Zbliża się gaz.
I jedno U A V.
Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę. Ty, bez kitu nie można tego plecaka podnieść. Ej, to żałosne to jest.
No.
Ej, no nie, no tak to my się nie bawimy, nie, no tyle to nie. Kruchy blachy sobie załaduj, bo masz ten... Deficyt. I ty, Szymon, też nie masz blachy jednej, nie? Tam, możemy wejść na górę.
Ach, dziękuję za info.
Ale kurde, czterech gości, cztery drony, U A V, jazda, nie? Ja pierdolę, ale musieli być...
<laughs> Ale musieli być wkurwieni.
No strasznie. Ja wszystkim dronami po...
Tam chyba...
Wszystkimi trzema dronami powaliłem gości, nie? I dwa fragi zdobyłem.
Ja powaliłem też jednego.
Zbliża się chmura gazu.
Niesamowite to było. Takiej akcji to jeszcze nie było chyba w całym Warzone. Ole, dostałem, ty!
Jestem pod...
Z pociągu?
No.
Potrzebuję leku!
Nie! Snajperzy gdzieś, tylko szukam.
No właśnie gdzieś od pociągu, nie?
Jest, tu.
Dostał blachę. O, beznadziejną snajpę mam. W sensie ja nie byłem C P R, ale z ziemi, nie?
Ja też.
Z dwoma dodatkami. Ale prędkość kuli to ta snajperka ma taką, że ja bym chyba szybciej biegł, kurwa, i wsiadł im do tego helikoptera, niż to doleci.
Lecimy tu?
Ta, w sumie chyba możemy. O ja pierdolę, ja już, ja już lecę, bo spadłem z budynku.
Tu jest ta linka.
Ta.
Kurwa, nie wiem czemu ja waszych pingów nie widzę wcale.
Bo to sobie musisz, Szymon, wejść w ustawienia i zmienić na nie, <laughs> żartuję.
Wbijamy się na górę?
Tak, tak, tak. Taki plan.
Zarobić flotą taki plan. Mam oczy Jackie plan. O jest. O i się zjebałem.
Recon dronem polecę, zobaczę, czy tutaj są ludzie.
Ty, dron leci, a to ty, Jezus Maria.
To mój.
Kurwa, nie strasz.
Pat patrzę, czy tutaj są gdzieś ludzie.
Bo już nie wiedziałem, gdzie mam spierdalać.
Tutaj ziomek przy sklepie.
E, tutaj kupują się.
Uwaga, wrogi, trwa ucieczka z więzienia. Uwaga na głowy.
Ja zeskoczył tu będzie, jak tu stoimy, tu stoimy teraz.
Leży, powalony.
Powalone.
I kto go powalił, ty czy ja?
Ja powaliłem.
Ja tu dostanę asystę.
A, ja dostałem fraga, ja powaliłem.
O, koleś, koleś ucieka, patrzcie.
<laughs> No.
Skacze.
Zbliża się gaz.
Dostał po kewie, nie ma kewa.
Dostał. Leży.
No, zależy od snajpy.
Wasza drużyna weszła do bezpiecznej strefy.
E, kurwa, my tak się patrzymy, nie? A nam mogą wejść. Jest.
Eee, byś.
Powalone.
Mówiłem?
<laughs> Jebany jak ten, jak szósty zmysł.
Wyczuł.
No Spider-Man, nie?
<laughs> Spiderman, pajęczy zmysł. Powiedział ci orzesz kurwa. Linka.
<laughs>
Ej, wiecie co panowie, bo trzeba będzie do strefy, nie? Iść. Ale wiecie co? Ja bym poczekał, aż ta strefa przejdzie i na spadochronach się wpierdolimy tutaj, co?
Ruszam.
Gdzie jest kurwa tutaj?
Tam z prawej strefy.
Tam jest tutaj. No, no, no.
Chyba że nas zlaserują w locie wszystkie boty. Nas zamordują.
Zalecam udać się do bezpiecznej strefy.
Ty, a, a Hwajsos to co tam świruje? Oj, chyba się poczuł. Ląduj, Kemont.
Dawaj salto, Gemo.
Kurwa, ten się w Battlefielda bawi.
Hefajstus poleciał, kurwa, odważny.
No, widać się nie pierdoli w tańcu.
To jest teraz pod y, poziom wyżej od ciebie.
Dobra, ja lecę, bo się ten... Można wejść tam. O nie, tam są loty i tam są ludzie. O Jezus, nie, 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 nie lecimy tam. Kurwa, gdzie teraz? Trzeba do Hefajstosa.
Tu? No to lecę tu na budynek na helikopter.
Ta, do Hefajstosa. Gdzieś to przynajmniej będziemy razem. Dobra, ja się przestraszyłem, ja tutaj będę, na tym daszku. Mam self-revive'a, także jak zdechnę, to się podniosę. Ja jestem safe w miarę. Tutaj...
Macie skrzynkę z amunicją?
Wróg w sektorze. Ruch.
Tutaj są u góry, na tym dachu się z botami strzelają. Ciekawe, czy tam helikopter na dachu ląduje, czy nie? Bo jak tak, to trochę mają przejebane trochę.
Dobra, ja idę na tyrolkę.
O, ten pysk z dołu, o Jezus! Nie wiem gdzie. Gdzieś tu, gdzie opingowaliście chyba. Znaczy, gdzie ja opingowałem przy sklepie.
Wróg się desantuje.
Kolesia mam!
Patrzcie w górę.
Gdzie jest ta tyrolka pierdolna?
Wrogowie w sektorze.
Tu jest.
Nie wiem, ona powinna być po środku tego czegoś. Jeszcze z prawej, Bartek, coś leciało do ciebie.
Ty na stacji jest. Ta, tutaj jest.
Wróg w sektorze.
Dobra, widzę. Dobra, jadę do góry.
Panowie, tutaj podchodzimy.
Ruszam.
Tutaj jest jeden chłop z gułagu na pewno. Ja tutaj podchodzę na ten bliżej, nie? Bo mam najbliżej. Jak sama nazwa wskazuje.
Trafili mnie!
O Jezu, ale mnie prawie zgnoili. Dobra, jestem.
Tu? Tutaj.
A widzę tu.
Widzę jednego.
No.
Dostał kewie. Tam w drzwiach jeszcze. Powalony tutaj.
Ostrożnie. Mamy zagrożenie w sektorze. Cel zdjęty.
Koniec, już mam amunicji.
Dobra.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa
Nie mam amunicji, nie
Jestem pod
namierzona.
mam amunicji.
ostrzałem!
Szymon, ty mówisz, że masz do snajperki, nie?
Nie, nie, nie mam do snajperki, mam do karabinu i do A P M-a.
Jezus, ale mnie... Ja ci mogę trochę rzucić, nie? Ale jedną paczkę, bo...
Troszeczkę, ale jedno, jedno tylko, dobra,
W
Bo już nie mam.
dzięki.
Ruszam.
okolicy macie jeszcze dwudziestu czterech wrogów.
Mam tylko to, co mam w magazynku.
Zabijcie ich.
Ja pierniczę, ty, ale strzela.
Gdzie?
Strzelają do mnie!
Skąd, skąd, skąd?
Skupili się na sklepie.
No z drugiej strony rzeki.
Tam. Tam ziomek.
Dobra, leży.
Na pingu, za nami.
O, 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 o.
Tam bez kewa.
Idę tam.
Tam gdzieś. Ma snajpę, ma snajpę.
Wróg oznaczony.
Leży.
Zbliża się chmura gazu.
Tutaj, na niebieskim pingu.
Nice.
Zabity.
Na niebieskim.
Nóżkę mu Bartek widać.
O Jezu, słup jebnąłem. Przebieg tam, na lewo.
Ruch.
Udajcie się do bezpiecznej strefy.
Do wody podniósł.
Mam amunicję.
<laughs> Co to za niebo?
Dobra, czekajcie, ja tu spadnę, bo tutaj jeszcze jest kogoś ten.
Gościu kamp napisał. Dobra, ja nie mam ammo do snajpy, nie?
Najgorzej, że to jest kurwa C F strefa.
Też nie mam, nie mam am, am, do amunicji do snajperki też.
Cel zlikwidowany.
I Fenek został.
Dobra. Ja tutaj zostaję, bo to jest strefa.
Rusz. Widzę jednego.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Widzę wroga.
Kurwa, jak te kaczki.
<clears throat> Powalony?
Tu jest. Dostał. Tu jest.
Ruch.
Dobra, musimy iść. Tylko gdzie?
Rzucam dymny!
Nadlatuje chmura gazu.
Na sklepie wylądował?
Z taktyku, kurwa.
Tu jest koleś.
Zalecam udać się do bezpiecznej strefy.
Mam sobie.
Jeden martwy.
Uh.
Na dachu nad nami.
No to ja nie wiem, czy strzelanie jak mamy.
Dwóch nie ma.
Nad nami gościu to jest zalądował.
Chmura gazu do nowej bezpiecznej
Następnych nie ma.
Antena.
strefy.
To są...
Ja nie mam maski.
Ja też jeszcze mam.
Nie ma następnego.
Tracicie teren.
Masz ammo do karabinu.
Pięć składów jeszcze.
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Amunicja średnia.
Uwaga, będą spadać pewnie z dachu. Ja nie mam maski chyba, kur... Nie, mam złotą. To ja zostaję z tyłu.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Kurwa.
Zbliża się do was chmura gazu. Udajcie się do bezpiecznej strefy.
Ostatni team. To jest jedynka. Celówka w nich.
Koleś sam został?
No ale to trzymajmy się razem, nie
Tam jest!
Gdzie?
dajcie się zabić, nie ponieść, nie dajcie się ponieść.
Na... Na
Rzucam semtex!
Nie widzę twojego pingu.
karetce gdzieś był.
Taktyk, kurwa.
Nie mieli żadnych szans.
Dobra, zajebiście.
Świetna robota.
Wow, pierwszy winek, brawo.
G G, kurwa. Zajebiście.
No i zajebiście, no to to jest idealna gierka, żeby zakończyć dzisiejszy dzień, nie?
No.
Ja pierniczę. Nie no, nie skipuj, nie wychodź.
Dobra, ale trzeba całe napisy teraz obejrzeć.
Tak, trzeba całe napisy.
Czekaj, czekaj, ja muszę zrobić screenshota.
Całe napisy. Całe napisy, wszystko do samego końca.
Wy to jeszcze nigdy nie wygraliście?
No, Warzone dwa zero nie, no bo on dopiero wyszedł, nie? W środę. Jeszcze nie udało nam się.
Tak, w środę.
Pierwszy win.
A.
No.
No w Warzone jeden to ja miałem trzysta, jakoś trzydzieści trzy winy chyba? Taką miałem ładną liczbę.
No ja miałem jakieś też trzysta.
Grasz jeszcze?
Co?
Bartek, grasz jeszcze? Czy gracie jeszcze?
Nie, koniec, bo do północy, nie? Zwykle.
Dobra.
Już nie, już nie zagramy jeszcze jednej. Teraz tylko oglądamy napisy końcowe.
O.
Cieszymy się, że wygraliśmy.
Tak, nagrajmy ostatnie trzydzieści sekund.
<laughs> No dobra.
Prze, prze, przeszliśmy Warzone. Ale widzisz, Kruchy, wszedłeś w idealnym momencie, żeby akurat wina zrobić, nie?
No.
<laughs>
Też.
Oczywiście, że tak.
Ale zobacz, jakie masz win ratio, nie? My zagraliśmy już, kurde, spokojnie z dwadzieścia gierek, a ty... Nie wiem, ile gierek zagrałeś.
Dwie.
Nie, bo wcześniej coś...
Ja?
Wcześniej chyba coś zagrałeś, czy solo, nie?
Ja? No to chyba cztery czy pięć.
Ty, ale ja nie miałem amunicji na końcu, ja już nie wiedziałem czym, ja ostatnim pociskiem.
No to...
Ja miałem duży plecak, ja jeszcze na końcu miałem z dwieście wolnego ammo do karabinu plus z
Ale bardzo ładnie zagraliśmy.
No ja właśnie zmieniłem potem na kałacha jakiegoś z ziemi złotego.
piętnaście blach.